O. Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj będzie 2-4H na kolorowo i już tutaj jestem ubrana. Myślę, że dzisiaj po prostu będzie taki luźny odcinek. No więc nie przedłużajmy, zaczynajmy i jeszcze będzie szybkie ogłoszenie. Od dzisiaj można mnie dodawać. Tutaj się wam gdzieś wyświetli mój nick <clears throat> i po prostu możemy zagrać po prostu. Możecie pojawić się na odcinku, moi widzowie, i nie przedłużajmy, zaczynajmy. Dobra, już jestem. Teraz nagrywam po prostu odcinek. No i no. Dobra, musimy ogarnąć sobie jakiś samochód, bo dzień bez samochodu to strata. A trzeba mieć samochód, co nie? Więc, no czy no nie trzeba, ale no. Myślę, że taki mały nam wystarczy po prostu. Mam VIP-a w sumie, więc wykorzystam go. Na co? Może wykorzystam go na to auto, dobra. I zmienimy na kolor, jaki by tu zmienić? Myślę, że taki brzoskwiniowy może być, więc po prostu zmienimy na taki brzoskwiniowy. Więc jedziemy. No i myślę, że najpierw po prostu pojedziemy sobie do domu, zbudujemy sobie dom i tam będziemy po prostu, no, mieszkać. Jedziemy do domu. Dobra, poczekajcie. O, tutaj jest jakiś dom, wolne miejsce są. Wolne miejsca są. Myślę, taki najbardziej kolorowy to jest ten największy, ale mogę się mylić. To przedszkole jest kolorowe, ale przedszkole... No dobra, wezmę przedszkole. Tam będę mieszkać. Trudno. I gdzie jest tu parking jakiś? No ja nie wierzę. Dobra, trudno. Wezmę tak o. I zaparkuję. O nie, to jest twarde. O nie, dobra. O, moja koleżanka taka z Roblox po prostu, którą się poznałam, przyszła do mnie. Dobra. Zamykam mój dom i myślę, że przebierzemy się, bo trochę wieśniacko wyglądam. Więc po prostu przebierzemy się i będzie fajnie. Więc chodźmy tutaj. O, wiem, gdzie tutaj będę sobie ten spać. O, się śpi. Dobra, przebieramy się i myślę, że tutaj włosy najpierw zmienimy.
Dobra. No tutaj mamy jakieś tęczowe. Nie mamy. To są już lepsze. O te. I są nawet ładne, więc zostawię je. Emotkę myślę, że mogę zostawić w sumie, ale zobaczymy. Dobra. Zobaczmy. O, już są jakieś. Myślę, nie będę tak wyglądać. Może jakieś okulary sobie wezmę. O, albo taką opaskę. O, tutaj jest taka ta przy głowie. Spoko to wygląda. <clears throat> Dobra, czekajcie. O, te okulary. No spoko wyglądają. Ale nie, nie. O, taki lód. Wezmę go. Wezmę taką posypkę. Kolorowa jest, więc mogę. Okej. To są takie kaskaderskie okulary, ale nie, za dużo będzie na tej twarzy. Dobra, teraz może... Jak coś, to jak słyszycie te odgłosy w tle, to to mój pies, więc no. Dobra. Dobra. Są sam <laughs> malutko jest. Więc wezmę coś takiego, to jest chyba najłatwiejszy sposób. Dobra. Mało tych rzeczy, ale chyba wezmę coś takiego po prostu i jest git. Tak to wygląda. Więc po prostu pójdę. Tu. No i porobimy. O, tutaj będę. Tutaj. No super. O, tu jest moje łóżko. Tylko muszę zmienić ten kolor ścian. Muszę zmienić na bardziej różowy, bo dzisiaj mamy tęczowy dzień. I jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy chcecie po prostu jakieś takie odcinki tęczowe, czy bardziej zwykłe, takie po prostu. A piszcie w ogóle, czy chcecie z Robloxa, z Toki Boki, z Passport Out. No, z różnych możecie chcieć, więc po prostu piszcie. Więc po prostu, no piszcie, no i tyle. I no, dobra, jedziemy gdzieś.
Dobra, jedziemy po prostu do sklepu coś kupić. Kupimy jakieś warzywka i pojedziemy zrobić, no po prostu obiad. Nie wiem, czy tam w ogóle kuchnia jest, ale dobra. Czekajcie. Tu jest, dobra. Dobra, jadę. Dobra, jadę. O Jezu, pominęłam sklep. Przy okazji sobie zjemy loda. Lody są tutaj, więc pójdę po loda. Więc lody są tutaj. Pójdę po prostu na hulajnodze. Dobra. W sumie mam VIPa, więc mogę sobie na to pojechać. O, to mi bardziej pasuje. Dobra, bierzemy jakiś burger cake, bo jest w moim stylu teraz. Jem dwa lody naraz. Fajnie. Idę po zakupy. Dobra, idziemy po zakupy, chowamy loda, idziemy po zakupy. Dobra. A, koszyk. I jedziemy po jakieś zakupy. No i jabłka są ewidentnie tęczowe, więc je bierzemy. Tam są dwa różne kolory, więc są tęczowe. Doritos niebieskie, bo nie mam jeszcze tego koloru. Pizza nie, bo ona jest, już mam ten kolor po prostu. O, takie kolory, jeszcze nie mamy takich kolorów. I w ogóle ten lód jest tęczowy, więc go możemy wziąć. O, tu jest jakieś tęczowe picie, je bierzemy. Coca-Colka też. Wzięłam? Wzięłam. I może jakieś ciacho. O, tutaj też jest taka babeczka. Po prostu ma takie drobinki, więc je biorę. I tutaj jest jakiś pomarańczowy. Pomarańczowy chciałam. Nie, tego Hershey's nie biorę. O. Dobra, i idziemy do kasy. Dobra. I jedziemy. Jedziemy do naszego auta. Nasze auto jest tam, więc jedziemy po nie. O, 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 ktoś tam jedzie. Czy pan jest chory? Kto tutaj wsiadł? Dobra. O nie, usunąłem sobie auto.
I jedziemy po prostu z zakupami naszymi do domu. Przez drogę będę sobie loda jadła. Tu jest nasz dom. Chyba w naszym domu nie ma safe, więc ktoś tam jest. Ktoś mi tu wkradł do domu. Muszę iść po mój dom, do mojego domu. Przecież to... Kto tam wszedł? To drzwi są jakieś otwarte? Nie wiem. Chyba te drzwi nie są. Ale jak? Nie wiem, ktoś tam jest, bo widziałam. No jest. Dobra, zbanowałam. Jest jeszcze światło tutaj. Jak ktoś tu był. Byli tu. Jacyś. Dobra, poczekajcie. Tutaj jacyś wróżbici są. Dobra, poczekajcie. Pójdę sobie zrobić po prostu żarełko. O, jest kuchnia. Mamy kuchnię, dobra. Jest nawet ładna ta kuchnia, spoko nawet. Dobra. Nasz koszyk, nasze zakupy pakujemy do lodówki. Opa. I myślę, że uda nam się coś upichcić. Moi drodzy, udało mi się upichcić takiego gofra. I myślę, że on spoko nawet, więc go zjem po prostu i pójdziemy spać, bo już jest ciemno. Więc dobra, zjadłam go i idziemy spać. No nie ma takiej różowej piżamki, więc pójdziemy po prostu spać w tym. Dobra, idziemy spać. Moi drodzy, obudziłam się, bo muszę iść do toalety, więc idziemy po prostu do toalety. Mam nadzieję, że jest kolorowa. Ale chyba nie. A pójdziemy przez mój sekret. Tutaj i tutaj. O, nie jest kolorowa, ale to możemy nałożyć. O, jest. Opa. No i idziemy spać. Zaraz, tylko nie musicie patrzeć, jak się ogarniam, dobra? Dobra, już. I tutaj sobie odkładam to po prostu i idziemy spać. Dobra, kochani, już jest dzień, ja się obudziłam, więc chodźmy coś porobić. Może pójdziemy sobie, nie wiem, coś zjeść. O, właśnie. Dziś jest, no, niedziela, nie, środa, o, super. To pójdziemy sobie tutaj, umyjemy ręce i zjemy loda trochę. I idę sobie do sklepu. Idziemy do sklepu i coś zjemy. Czy coś kupimy i zjemy. Przez drogę w sumie, bo no zaraz kończymy odcinek, więc no. Na speeda sobie damy. Będziemy driftować.
Teraz podriftujemy trochę na koniec. O, ktoś jest chyba w sklepie. Nie wiem. Koszyk. Po prostu mało rzeczy wezmę. Banan i pizzę, to tyle. Dobra, idziemy do domu. Znaczy nie idziemy do domu, bo zaraz będziemy driftować. Dobra. Kochani, przebiorę się w skina i już będziemy driftować. Dobra, będziemy driftować. Ui. Taki młody ten. I jedziemy sobie po prostu. No, tyle wam pokażę, jak tutaj wygląda świat. Myślę, że do zobaczenia. <clears throat> I tutaj wam się jeszcze raz wyświetla moja nazwa. I dziękuję za uwagę.